Nazywam się Bogumił Głuszkowski. Całe moje życie, od kiedy tylko pamiętam, było związane z ruchem, z aktywnością fizyczną i dlatego trafiłem prawdopodobnie do sportu wyczynowego, dlatego zdecydowałem, że w ten sposób będzie wyglądało moje całe życie. Trafiłem do triatlonu, kilka razy udało mi się wygrać najpoważniejsze zawody w naszym kraju, po czym skończyłem studia na Akademii Wychowania Fizycznego, a w zasadzie robiłem to równocześnie. Pracuję z dziećmi, z dorosłymi, ale również ze sportowcami. Pewnym podsumowaniem mojej pracy było to, że udało mi się pojechać z tymi najwybitniejszymi trzykrotnie na Igrzyska Olimpijskie, z których udało nam się przywozić medale. Zawsze byłem odpowiedzialny przede wszystkim za przygotowanie fizyczne i również przygotowanie mentalne. Ale myślę, że chyba tym, co mnie najbardziej uwiarygadnia, to, że udało mi się wychować dwójkę cudownych dzieci. Są sportowcami, są artystami, ale przede wszystkim mają prosty kręgosłup. I tymi doświadczeniami dotyczącymi tego, jak należy o niego zadbać, jak należy zadbać o ciało, żeby to ciało zadbało o kręgosłup, chciałbym się z Wami podzielić. Będziemy pokazywali Wam ćwiczenia, będziemy omawiali, co należy zrobić, co jest właściwe, co jest mniej właściwe. No i mamy nadzieję, że wspólnie uzyskamy to, na czym nam najbardziej zależy, czyli zdrowe, sprawne ciało, a tym samym prosty kręgosłup. Kręgosłup. Czasami myślimy, że ma taki wygląd, czyli jest idealnie prosty, ale w rzeczywistości ma kształt takiej leciutkiej eski. I natura tak sobie to wymyśliła, że prawdopodobnie łatwiej jest nam utrzymać równowagę za sprawą takiej konstrukcji, bo wyobraźcie sobie, że gdyby on był idealnie prosty, to musielibyśmy cały czas szukać tej równowagi, żeby ten kręgosłup utrzymać w takiej pozycji. Z tym jest troszeczkę łatwiej. I do tego momentu było wszystko ok, ale dwudziesty pierwszy wiek sprawił, że zaczęliśmy za dużo siedzieć, za dużo jeździć samochodem, za mało się ruszać. W związku z tym nasze mięśnie przestały pracować albo nie pracowały w taki sposób jak dawniej, po to, żeby utrzymać choćby taką krzywiznę. I o dziwo, całe nasze ciało zaczęło przypominać taką eskę. Czyli głowa jest pochylona do przodu, plecy mamy zaokrąglone, biodra cofnięte, kolana do przodu. I to jest pozycja, w której naturalnie nasze ciało zmierza do największego lenistwa. Żaden mięsień wtedy nie pracuje. No i ktoś powie, że wtedy oszczędzamy energię. Oczywiście, że tak, ale zapominamy, że my działamy jak perpetuum mobile. Czyli jeżeli pracujesz jedną grupą mięśniową, to jeżeli zaczynasz pracować drugą, to ta pierwsza zaczyna szybciej odpoczywać.
Jest takie doświadczenie, że gdybyście zrobili ruch jednym palcem i pracowali do odmowy pracy, to gdybyśmy go odłożyli na chwilę i odpoczywali, nic nie robiąc, albo oglądając na przykład telewizję, to proces powrotu trwałby dwanaście minut, ale wystarczy, że w tym samym czasie będziemy pracowali drugim palcem i nagle się okaże, że proces powrotu trwa trzy-czterokrotnie krócej, czyli trzy minuty, cztery minuty. Czyli musimy pracować na przemian różnymi grupami mięśniowymi po to, żeby się szybciej regenerować. Na tym polega bycie zdrowym człowiekiem. I po to, żeby uciec od tej pozycji, żeby przestać myśleć kategoriami tylko i wyłącznie lenistwa i żeby wprząc nasze mięśnie do pracy, chciałbym Was namówić, żebyście zaczęli myśleć takimi kategoriami, jakbyśmy chcieli cały czas wyciągać całe nasze ciało jak najwyżej do góry. To już będzie taki proces aktywny. Czyli najpierw wklejamy stopy i tak jakbyśmy chcieli z całych sił wyciągnąć kręgosłup jak najwyżej, głowę jak najwyżej. Każdy z Was będzie dzięki temu o dwa trzy centymetry wyższy już za samą sprawą tego, że będziemy myśleli właśnie takimi kategoriami. Dlaczego to jest też ważne? Dlatego, że kręgosłup składa się z krążków, pomiędzy którymi są takie poduszeczki. To się nazywa jądro miażdżyste. I teraz, jeżeli odsuwamy te kręgi za sprawą aktywnego aparatu mięśniowego, to wtedy jesteśmy super bezpieczni, obojętnie cokolwiek robimy. Ale w momencie, kiedy nie pracujemy mięśniami, to te krążki osadzają się, osiadają, ściskają to jądro miażdżyste, a czasami wtedy, kiedy nie mamy aparatu mięśniowego, wtedy, kiedy robimy skłon, to ta poduszeczka wypada. I wtedy pojawia się ból w odcinku krzyżowo-lędźwiowym albo w dowolnym miejscu, w którym to się stało. I żeby tego uniknąć, musimy nauczyć się pracować mięśniami wokół kręgosłupa, ale również wszystkimi mięśniami, dlatego że to one zapewniają takie współgranie. Współgranie, które zapewnia to, że kręgosłup zaczyna być prosty i przede wszystkim współgranie, za sprawą którego my zarządzamy naszym ciałem. I tego będziemy się uczyli. I wracając do tego wyciągniętego do góry kręgosłupa, przypominają mi się wszystkie ćwiczenia mojej babci, e, przypominają mi się wszystkie ćwiczenia dam, dawnych dam. Zwróćcie uwagę, że żeby pamiętać o tym prostym kręgosłupie, o tym zarządzaniu kręgosłupem, dawniej było takie banalne ćwiczenie. Książka na głowę, trzeba było ją utrzymać idealnie i wykonać kilka kroków. I to jest dla nas taki challenge.
Od dzisiaj w zasadzie nie powinniście chodzić do kuchni i wracać z kuchni po to, żeby się uczyć dalej, na przykład drogą online, albo w ogóle jak, jeżeli jesteście w domu, nigdy nie chodźcie bez książki na głowie. Jeżeli ktoś chce zrobić jakiś taki poważniejszy challenge, może położyć na przykład piłkę tenisową, która wędruje również i też trzeba to utrzymać, ale cały czas zmierzając do tego, żeby głowa była jak najwyżej i niezależnie od tego, czy wspinamy się na palce, czy wędrujemy do przodu, czy do tyłu, cały czas szukamy jak najmocniej wydłużonej pozycji, wyprostowanej głowy i zarządzania tym, co mamy na swojej głowie. I takim największym challenge'em, może po zakończeniu wszystkich ćwiczeń, będzie to, jeżeli uda Wam się wziąć od mamy najdroższą szklankę z wodą, na razie zimną, i spróbować przewędrować całe swoje mieszkanie z taką pełną uważnością, ze ściągniętymi łopatkami, z opuszczonymi barkami, ale cały czas myśląc, że to nie ma prawa spaść. Jeżeli się to uda po wszystkich naszych odcinkach, to uznamy, że jesteśmy spełnieni. We wszystkich ćwiczeniach będzie mi pomagał Antek, ma dwanaście lat i myślę, że to tak jak zwykle wszyscy dwunastolatkowie w dwudziestym pierwszym wieku są wyżsi ode mnie. Za to wszyscy dwunastolatkowie albo ich większość ma pochylone barki do przodu, w związku z tym od teraz i Antek, i wy musicie myśleć kategoriami ściągniętych łopatek i prostych pleców. I zaczniemy od tego challenge'u, który Wam pokazałem. Zobaczymy, jak Antek sobie z tym poradzi. Antek, sam załóż na głowę tym razem. I spróbuj powędrować do przodu i do tyłu. Oddech i powrót. Dwa, trzy kroki. Super. I zobaczcie, Antek podnosi prawy bark do góry. Cała idea naszych ćwiczeń jest taka, żebyście na-, nauczyli się obserwować siebie samych w trakcie wykonywania ćwiczeń. Do momentu, w którym nie ma taty, mamy albo kogoś obok was, to żebyście cały czas czuli siebie. Bark w dół. Jeszcze spróbujemy tej trudniejszej wersji z piłką. Czy się uda, czy się nie uda. O, świetnie, Antek. Proste plecy, bardzo spokojnie, długa szyja.
No właśnie. I dlatego to jest challenge, czyli musimy doprowadzić do tego, że kiedyś się uda, ale zanim, zanim pokażę Wam ćwiczenia, które nam to ułatwią. Zaczynamy od stóp. Dwa, trzy kroki, tak jakbyś chciał przesunąć palcami i całymi stopami po ziemi. Powędruj sobie do przodu, nie odrywając pięt, całe stopy po ziemi. Czyli chcemy bardzo związać mocno się z ziemią. I teraz cofnij. Cały czas przesuwasz. Czemu służy to ćwiczenie? Żeby przypomnieć sobie, że mamy stopy. W momencie, kiedy nosimy buty z twardą podeszwą, kiedy nie chodzimy na boso, to zapominamy często, że mamy stopy. A podstawą również prostego kręgosłupa są stopy. Teraz, jeżeli już mamy stopy, to spróbujemy sobie przypomnieć, że mamy czworogłowe uda, dwugłowe uda i zrobimy pełny przysiad, ale pamiętając o prostych plecach. I spróbujmy, Antek. Pełny przysiad, proste plecy, świetnie. I w górę. Teraz dłonie splecione. Tak jest. Ściągnięte łopatki i znowu przysiad. Jeszcze raz. Zwróćcie uwagę, że to jest to, o czym mówiłem, że stopy dają nam podstawę równowagi, za sprawą której możemy zadbać o kręgosłup. I teraz dłonie splecione za głową. Odchylamy łokcie jak najdalej i znowu staramy się zrobić przysiad. I ta najtrudniejsza wersja teraz, Antek, ręce wzdłuż tułowia i spróbuj teraz dotknąć swoich pięt. Głowa do góry, ściągnięte łopatki, dotykasz swoich pięt. Pięt, pięt, ale całe stopy, jeszcze raz, cały czas. Zobaczcie, jak trudno jest zadbać o szczegół tego ćwiczenia. Jedziemy jeszcze raz. Super. I tylko ustaw się bardzo mocno. Mocno napięte pośladki, cały czas wyprostowana sylwetka. Nie tak mocno do góry, napnij mięśnie brzucha. O właśnie, barki opuszczone. Dlatego warto jest ćwiczyć, warto jest ćwiczyć na samym początku przed lustrem, żeby widzieć siebie, tak? To jest dla nas najistotniejsze. Na razie idealnie wyprostowana sylwetka. I to są takie najprostsze ćwiczenia na początek. Proponowałbym, żebyście poćwiczyli sami, czyli pamiętamy stopy, pamiętamy przysiady w różnej konwencji, pamiętamy, dotykamy, za każdym razem mając wyprostowaną pozycję, przypominamy sobie, gdzie są mięśnie brzucha, gdzie są pośladki. I jak zwykle spróbujcie i na początku, i na końcu ćwiczeń położyć książkę i przewędrować dwa, trzy kroki. Poćwiczcie sami i zapraszamy do kolejnych ćwiczeń. Dziękując za dzisiejszy dzień.